Powiem Wam ciekawostkę o burgerach. Każdy myśli, że burgery wzięły się ze Stanów Zjednoczonych, a ze Stanów Zjednoczonych wzięły się tylko te bułeczki, które kładziemy burgery. W XIX wieku emigranci z Niemiec wzięli ze sobą danie mięsne, które się nazywało Hamburg Steak. I to było mięso mielone, wołowe, uformowane w te nasze cudowne kotlety. I stąd się właśnie wzięła nazwa hamburger. I ham nie ma nic wspólnego z szynką. To jest po prostu skrót od miasta Hamburg. W Stanach, w Ameryce tego idealnego burgera, którego stworzyłem tutaj, włożyli w dwie bułeczki i zaczęli dodawać sosy, dodatki. Ale autentycznym daniem z Niemiec, Hamburga jest właśnie ten kotlet. Uformowany i osolony, który kładziemy na patelnię. Kilka minut, danie gotowe. Pozdrawiam i smacznego.